Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Risen 3 Władcy Tytanów. Jesteśmy w domu Wilsona w Cytadeli. Chciałem się położyć do łóżka, ostatnio skończyliśmy na statku, przejęliśmy dowództwo właśnie na tym statku, tutaj w Kaladorze i chciałem się przespać do rana oczywiście, bo mamy w tym momencie noc, a ja po nocy podróżować nie lubię, ale z racji tego, że znowu nam się coś złego przyśniło, no to musimy zacząć właśnie od tego miejsca. Przy okazji zbieramy bardzo dużo tego pyłu dusz, jak najwięcej tak naprawdę, z tego względu, żeby sobie odzyskiwać duszę, prawda? Odzyskiwać duszę dzięki zdolnościom, jak on się nazywał? Edward? Czy jakoś tak, prawda? O, no nie!
These dreams again, when will they stop?
No faktycznie, to straszne. Nie udało nam się zebrać tych 5 pyłów dusz chyba, z tego co zauważyłem. 3 albo 4 zebraliśmy, nie? Jakoś tak. Więc niestety, ale nie zdobędziemy plus 2 do duszy. W tym momencie nam spadła dusza o 1. Właśnie, a przepraszam, sprawdzę sobie, czy to wpływa na tak, na to pod zdrowiem, tak? Powściągliwe 68, czyli w tym momencie mam poziom duszy to jakby 68, bo miałem 69. Dobra, Eldrick, słuchaj.
Nice speech. Passionate. For a druid.
We live in difficult times, my lad. We must fight together, or we are finished.
No i owszem, dołączyłem do frakcji.
I've joined a faction.
I co mi na ten temat powiesz?
And you chose? I must say, I'm delighted you chose to join us. I don't think you'll regret it.
What do we do now?
We can now discuss your spirit.
O moim duchu, tak? W jaki sposób Grimoire może nam pomóc? O właśnie.
How will the Grimoire help us?
There's an entry on a spirit ritual. It summons a spirit from the underworld and binds it to the body of a living dead.
The madman gave a zombie reason.
Strange. But that's what it says here.
I don't believe it. Just imagine you wake up one morning and are stuck in your own rotting carcass. Wouldn't wish it on my worst enemy.
If the ritual worked before, it'll definitely work for you.
No.
What if the other part of my mind comes back from the underworld? Oh, fuck. I think I've got to let the implications sink in first.
Good. We'll talk later. Take your time, lad.
Nie, ja chcę już. Zaraz, zaraz, zaraz. A to co to jest znowu? Co on poszedł na ryby, żeby się zastanowić, czy co? Czy poszedł pozwiedzać?
Stwierdził, że musi jednak pomyśleć, co? Nad tym wszystkim. Rozdział trzeci! No proszę, zaczęliśmy rozdział trzeci, rytuał ducha. Jakoś tak wyniośle, co? On sobie tutaj stoi, duma, muzyczka i tak dalej.
A ritual. Yeah. That's probably my last hope.
Yeah. Jest i Eldrick, super. A w którym ja miejscu tak naprawdę jestem? Aha, jestem tutaj na samej górze. Okej. Eldrick, już się zaznaczyłem, znaczy zastanowiłem.
All right. Get on with it.
Wise decision, my boy. The ancient writings of Caledor have not disappointed me yet.
What do we need for your ritual?
The Grimoire mentions a powerful magic spell that can call your spirit and bind it to your body. Unfortunately, the spell itself isn't detailed in there, but it does say where we can find it. The entire ritual must take place in a location that is magically shielded from the outside world.
No to gdzie?
We also need 3 sorcerers who are powerful enough to cast such a spell.
Okej, ty jesteś potężnym czarownikiem, no właśnie.
You are a powerful sorcerer.
Yes, I can help you with your ritual. However, my work here in Caledor is not yet complete. The shadows still threaten us from the other side of the lava. We must attack and drive the evil from the island.
Czyli pewnie musimy pomóc Eldrickowi jeszcze, nie? A co do rytuału ducha, kto jeszcze może?
About the spirit ritual.
Magowie to potężni czarownicy, a może jeden z tubylczych szamanów. Wspomniałeś o magicznie odrodzonym miejscu. Ale tak naprawdę może najpierw zwerbujmy Eldricka, a nie Vendricka. Vendricka z Dark Souls. <laughs> Jak zamierzasz przejść przez lawę? Właśnie, może najpierw pomóżmy Eldrickowi, a później dopiero dopytajmy się o innych magów, których moglibyśmy zwerbować.
How are you going to cross the lava?
Ich trójka powinna być, tak? Czyli już Eldrick będzie nasz.
There is a teleporter on the other side, but it is inactive. I could build a bridge by setting up a magical web.
How would you do that?
If all teleporter platforms on this side of the lava were activated, I could combine their energy. That combined force could be used to catapult one or more people across the lava.
Okej.
Have you ever done that before?
No, but it'll work. All the other teleporters need to be activated first before I try it.
Jednak musimy wszystkie aktywować.
Everything else is just theory.
No dobra. No to w takim razie pomogę ci walczyć z cieniami na wschodzie.
I'll help you fight the shadows in the east.
You really want to attempt the big leap over the lava stream?
It looks like it.
Was I really that persuasive?
Yep.
You'll be fine.
Thanks for your confidence in me. You'll need a teleport stone to activate all the teleporters you can find in Caledor.
To już wszystkie mam tak naprawdę, bo 4 zebraliśmy, nie?
I have the teleport stone, but I need it for the teleporter in the east, behind the lava stream.
I 2 aktywowaliśmy.
I'll mark the teleporters and the possible sites of other stones for you on your map.
Czyli teraz mi zaznaczył, tak? A ja już zebrałem je wszystkie, także dzięki ziom, ale już to zrobiłem.
There. Someone like you will have no trouble finding them.
Już to zrobiłem. Dobra, w takim razie trzeba chyba pewnie lecieć i aktywować kolejne teleporty. A te teleporty, z tego co orientuję się, gdzieś są w tym rejonie i chyba tu. Więc trzeba przejść przez ten most znowu, dlatego pójdźmy sobie do tawerny. I teraz tak, w którym to było kierunku? Tutaj, tak? Dobra, to zejdziemy po drugiej stronie po prostu. Zejdziemy po drugiej stronie i znowu trzeba lecieć. Kurczę, szkoda, że ja wcześniej na to nie wpadłem. Gdzieś tu, tak? Dokładnie. Nie chce mi się walczyć z tymi ścierwojadami, to pobiegnę sobie jakoś tak naokoło. Żeby te ścierwojady nas tutaj nie zaatakowały, tym bardziej, żeby kostek tych ścierwojadów nie zaatakował, chyba że one są martwe, bo one jakoś tak dziwnie leżą, nie? Z nogami wyprostowanymi. I oby też gobliny się tutaj nie wskrzesiły, bo to też może nam utrudnić sprawę. Dobra, tutaj od razu pobiegliśmy do tej twierdzy, w której zabijaliśmy tego lorda całego, cieni, czy jak tam się nazywał. I teraz tak, mamy możliwość podejścia sobie tutaj, ale to już tam zaraz przed tym, czym? No właśnie, tymi ruinami tak naprawdę, bo to są jakieś ruiny, coś mi się zdaje, nie? Okej, tutaj mamy jakiś zaułek, tutaj nie, jeszcze wyżej, w takim razie będzie trzeba w prawo skręcić. O nie, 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 nie. Nic się nie stało, kolego, nic się nie stało. Ale jednak trzeba w tym kierunku się poruszać, dlatego muszę cię obejść, kolego. O, proszę! Zębacz, co? Tak też myślałem. Co to było? Okej. Co ja robię? Co to jest?
Nie wiem, co mi się stało, ale jest nawet okej. Czyżby to była jakaś specjalna umiejętność łowcy demonów?
Never going to get up again.
To jest niezłe. Ha! Pięknie. Fajnie to wygląda. No nic, dobra, lecimy w takim razie prosto. Ale tutaj ładnie. Później w ogóle. Byle tylko nas nikt nie atakował, bo inaczej zepsuje całą... No jasne, że ktoś nas zaatakuje. O, jakieś leśne pająki. No i kolejny leśny pająk, naprawdę. O, oj, jakiś taki większy leśny pająk do mnie idzie. No tego małego tutaj zabić, cyk. I po ptokach. No tak, a wielka mamuśka mnie będzie... Cmentarny pająk, czy to jest cmentarz? Kostek, poradź sobie z tamtym... O, jest, dobra. Teraz lecimy na tego. Czyli widocznie aktywowanie tych teleportów nie jest takie proste, co? Widać. Ej, zastanawiam się nad jedną rzeczą w sumie też. Bo tutaj są motylki. Zazwyczaj motylki coś zwiastują, czy mi się zdaje? No, może mi się zdaje. Okej, w tych rejonach gdzieś powinien być teleport. Jeszcze trochę dalej chyba. Może gdzieś tu z góry na przykład sprawdzę, co? Wow, wysoko tutaj.
I'm going to make a hat out of
Mamy kolejnego pajączka. Ja sobie zszedłem na sam dół. Oczywiście się zablokowałem, no bo jak żeby inaczej. Ups. A, wy mnie tutaj będziecie, nie będziecie mnie atakować. Dobra, myśliwy. Myśliwy jest sponio.
Had enough, have ya?
Gdzieś w tych rejonach powinien być ten teleport, kurde. Nie wiem, czy tutaj nie w tej zatoczce na przykład, nie? Wy sobie tam walczcie, ja na spokojnie sobie tutaj posprawdzam, co? Kostek prędzej czy później do mnie wróci. O nie, no naprawdę! Widzę, że nie dadzą mi spokoju. A widać ewidentnie, że mam o wiele większe obrażenia. No. Bo używam tego całego kordelasu, czy tam miecza maga. To widać, że zadaje spore obrażenia, o wiele większe. Pięknie. Tak, poderżnij gardło dobra, nie będę się odzywał. Poderżnąć gardło kościotrupowi. Nice. Jak on nie ma kurna gardła. Tylko ma tam kręgosłup. No głupi jak się masz.
Temu też poderżniesz gardło? No nie, na szczęście. Czaszka z niego wypadła, super. A z tego? Też czaszka. No i okej. Dobra, mamy kolejny teleport. Uaktywniony, bo sobie uaktywniliśmy.
All right.
I teraz jeszcze lecieć trzeba do tych ruin, czyli trzeba się troszeczkę cofnąć. Na szczęście już chyba po drodze nie będzie nas nikt niepokoił. I coś mi się zdaje, że teraz w pobliżu tych wszystkich teleportów, jeżeli byśmy teraz je chcieli aktywować, to bardzo możliwe, że byłyby no właśnie też sługi cienia, chociaż nie jest to do końca pewne, bo na przykład koło tawerny to nie sądzę, żeby ktokolwiek tam stał, nie? W pobliżu tawerny. To raczej by ich wszystkich wybili. Okej, tędy sobie przejdziemy. Czy ten ścierwojad został zabity? Chyba nie, przebiegliśmy obok niego, co? Tego trzeba będzie znowu przebiec, bo inaczej się zezłości. No właśnie, da radę tędy wejść? Da radę, jasne, że da radę. Dobra. I tu było ognisko, przy którym spotkaliśmy tego... Nie pamiętam jak on miał, chyba Winter. Chyba Winter. I tutaj gdzieś powinien być teleport. Jest, super. Dobra, w takim razie pójdziemy do Eldrika i mu powiemy, że już wszystkie teleporty zostały aktywowane przez nas.
All right.
Jeszcze przy okazji wezmę sobie oczywiście te jagódki, które tutaj są. Cyk. I do Eldrika w takim razie. Do Eldrika. Gdzie jest Eldrick? Eldrick będzie gdzieś tutaj w pobliżu Cytadeli. Mam nadzieję, że na swoim miejscu, a nie gdzieś tam na dachu. Bo na dach to mi się nie chce wchodzić po niego. O, jest tutaj, super. Dobra, a przy okazji, właśnie, czy Wilson ma dla nas...
So, you want to risk your butt for our cause?
Well, it can't hurt.
I hope you'll survive for longer than most of us. But tell me, are you ready to render a great service to our community?
The demon hunters can rely on me.
Spoken like a true warrior. I'm getting to like you more and more. Watch out. This damn brood somehow managed to circulate their cursed books among the people. We must get hold of these books. Before long, we won't know who's on our side anymore.
Mam dla ciebie żelazo, znajdę te przeklęte książki. O jakich książkach tak naprawdę mówi?
I'll find those damn books.
I hope you do. Doesn't bear thinking what would happen if people believe the bloody nonsense from those bastards. I don't want to find my blades pointed at me one day.
Dobra, na razie sobie polowanie na czarownicę. Wzięliśmy sobie questa pewnie jakiegoś pobocznego, ale ja tak naprawdę do niego przyszedłem w tym momencie sprawdzić, czy mogę u niego kupić bełty.
Let's see what you've got.
If you can afford it.
Czy można u niego kupić bełty? Morgenstern, topór bojowy. Krabodźgacz, kusza stalowa, kusza. Lekki hełm. O właśnie, są bełty. Dobra, sztuk w złocie 2 za 70 bełtów. Nie jest źle, możemy kupić sobie tę dosyć dużą ilość. Weźmy, kupmy. Jeżeli chodzi o śrut ołowiany, za 200 sztuk złota możemy kupić sobie trochę śrutu też i niech będzie. Dobra. Chcesz dokonać? Dokonać tak. Dokonać chcę transakcji. Jasne, że tak. A zaraz. Ja chyba wyszedłem. Oh shit. Chyba wyszedłem, nie? Jasne, że tak, że nie kupiłem tego. No bycie, kurde.
Let's see what you've got.
Aha. Jeszcze raz. Ja muszę zatwierdzić, tak jak to jest w Morrowindzie, co? Dobra, kupujemy bełty. Kupujemy śrut. I teraz tak, dobij targu. Super. Teraz już nie mam hajsu, nie? No właśnie. Nie mam? Nie mam. No, 13 tysięcy tylko. Przepraszam, przepraszam, Kostek. Przy okazji, Kostek, napiję się z beczki wody, bo Kostek nie chce mnie leczyć do końca. Skubaniec jeden. Szkoda, że nie da się go poprosić o to, żeby mnie wyleczył do końca. Sorry, szefie. Dobra, gdzie jest Eldrick? A, tutaj. Eldrick, aktywowałem też swoje teleporty.
All the teleporters in Caledor have been activated.
All except one, and that's on the other side of the stream of lava.
Ale to twoja robota, nie? Ja zrobiłem 4, ty zrób 1.
It will take much energy to teleport us across.
No to... No to... No to co?
About the spirit ritual. Do you know where to find the spell for the spirit ritual?
One of the Dark Warriors studied this magic. We might find the records in his dwelling.
All right. And where is that exactly?
He lived beyond the eastern side of the stream of lava.
No i tam musimy się przenieść, kolego.
That's where you'll find the ruins.
I understand.
Potężne zaklęcie. Okej, a sprawdźmy, czy w tym momencie... Bierzmy się do roboty właśnie.
Let's get started. We need to cross the stream of lava.
Nareszcie.
You're right. Before the shadows have the chance to cause even more harm. Follow me. Once we're there, I'll explain to you exactly how the process works.
Będę musiał robić tak.
It is time for me to return to the world and take my rightful place. You cannot save them.
Come, I'm waiting.
Co to za typor tak naprawdę jest?
Prepare yourself. I will teleport us over there.
Koło tego typa tutaj coś tak bardzo goreje i w ogóle jest ognisty?
Begin.
Nie. Ej, mówiłeś coś, że na jednego potrzeba bardzo dużo energii, a chcesz teleportować nas obu? Czy najpierw mnie? No, tak też myślałem. A teraz ty pewnie, co? Też bym tak chciał się umieć teleportować. Zaoszczędziłbym bardzo dużo czasu na dojazdach po całej Polsce. O! Chyba wam się trochę upadło, co? Dobra, aktywujcie ten teleport, przynajmniej o wiele...
Let's gather the other warriors here. It's time, my friends. Today we'll see what you're made of. Do you hear the call of the Dark Warrior? Or will you perish in the darkness? It won't be long before the enemy appears. Take your weapons and drive evil back into the holes where it came from.
Oho! Ale nas jest więcej. Ale nas jest więcej, także sponio. Nikt nie zginie na mojej warcie, okej? Eldrick tutaj ładnie wymachuje. Pięknie, pierwszy. No i zabili mi go.
The only dead beast.
A, teraz ja. Chyba wszyscy zginęli, co?
That Hellspawn is no more.
Chyba wszyscy zginęli. Dobra, z Eldrickiem pewnie będzie trzeba porozmawiać. A wy gdzie? Zabawa się jeszcze nie skończyła. Halo, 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 halo. Eldrick? No widocznie zrobią sobie tutaj obóz po drugiej stronie. Gdzie jest Eldrick? Edward, Winter. A to jest ten. I co teraz?
And what then?
The spell for your spirit ritual is somewhere in the ruins south of here. You head south. We will prepare to go north. The entire region is crawling with minions and other creatures from the underworld. I believe their leader is up in the north, a particularly evil Shadow Lord. He planted the seeds of doubt among the people of Caledor. We must destroy him before he causes yet more harm. Just tell me when you need us to join you in battle. We shall wait for you.
Czyli co? Chodźmy rozprawić się z Władcą Cienia. To jest chyba okej, moim zdaniem.
Come on. Let's go sort out the Shadow Lord.
Good.
Lecimy, a co?
But be careful. We need to watch each other's backs out here.
Tak mi się zdaje, że ten Eldrick nie może zginąć, co?
Danger lurks behind every corner. Move forward and stick together.
No i widzę, że... What the... Nieźle tutaj bije, co?
Yes, teach that demon spawn a lesson.
Zabiłem. To ja zabiłem. Ja zabiłem. Dobra, gdzie jest Eldrick? Aha, wszyscy lecą tam. No, spoko. Dobra. Gdzie my tak naprawdę lecimy? Na północ, co? Tak, na północ. Dalej na północ? Dobra, lecimy wszyscy, tak? Chodźcie panowie, idziemy. Po lewej jest ogar piekielny, ale widzę, że... O. Właśnie miałem mówić, że chyba nikt się nim nie interesuje, co? Co mu jest? Ma jakąś padaczkę.
The only good beast's a dead beast.
Też ja zabiłem. Bo co? Bo jestem fajny. A jeżeli chodzi o kufer, który jest tutaj zamknięty, oczywiście mogę go sobie otworzyć.
These beasts are
Chyba to jest niczyja własność, jak tutaj się przeteleportowaliśmy. Mam nadzieję, że teraz mi nie będą opadać z tego trychy. A, udało się. Zobaczmy, co jest w środku. Było dobrze zabezpieczono. O, 43 zł i lot papugi. Nieźle. Dobra, panowie, idę już do was. Idę, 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 idę. Ej, uciekli mi. Zaraz, jak oni tam poleźli tak daleko? Jak? Czy ktoś może mi wytłumaczyć jak? Jak oni wyleźli tutaj? Jak nie walczyli z tymi? Z kuszy dobre obrażenia mu wchodzą. Byle tylko nasi nie padli. Au, ała, ała. Ktoś tutaj leczy? Mamy jakiegoś healera? Oprócz kostka? Nie wiem, w kogo tu bije tak naprawdę, ale dobra. Mamy sługę cienia, którego oczywiście zabiłem.
Nice job!
Idziemy dalej, panowie. Nie ma opierdzielingu. Czaszka tylko. Nie ma opierdzielingu. Dzięki za chwilę. Lecimy dalej. No co, wy tutaj zostajecie? Dalej nie idziemy? Halo? Halo, halo. Gdzie jest Eldrick? Zaraz, zaraz. Gdzie jest Eldrick? Aha, bo tu niektórzy zostali, pobici. Dobra, utrata przytomności. W takim razie chyba trzeba na nich poczekać, aż oni odzyskają swoją przytomność. Dobra, no to chwilę poczekamy. Nie wiem tylko, gdzie jest Winter. Jest Fen. A, jest Eldrick, który... <laughs> Ha, właśnie. Eldrick stracił przytomność, z tego względu chyba nie możemy lecieć dalej. Musimy chwilę poczekać na nich.
Nie wiem jak drugo. Ej, ej, nie chcę ich okradać bez przesady. Dobra, wstali. Przynajmniej jeden i wstał drugi. Dobra, chodźcie panowie. Nie ma czasu na żarty.
They're very well organized. It's going to be difficult to put a stop to them.
I tak trzeba ruszać dalej.
Let's get going.
We should stick together. We have a long way to go.
Jak nie będziesz padać tak często, to damy sobie radę. Idę pierwszy.
There's got to be a nest around here somewhere.
Pomóżcie mu! Tak się patrzycie wszyscy, zamiast go ubić.
Nice job.
Ładnie. Dobra, lecimy dalej, panowie.
Demon spawn!
Ze sługą cienia ja mogę tutaj zawalczyć. Ej, tam jest jakieś wielkie bydle. Tam jest jakieś wielkie bydle. Coś mi się zdaje, że będziemy z tym walczyć. Czemu się wszyscy patrzycie tak na te truchła?
Yes, teach that demon spawn a lesson.
Jakiś taki... Dobra, też miał jakąś taką padaczkę czy coś. O, tędy trzeba będzie przejść, więc nie będzie to takie proste. Żmij, o nie! Ja ze żmijem to ja nie chcę o kurde! Yeah! To może być ciężkie. To może być bardzo ciężkie, wręcz bym powiedział. Ej, to zadaje też obrażenia swoim. Przynajmniej ten żmij, z tego co zauważyłem. Jak widzę, to bardzo dużo naszych poległo. No muszę stąd wyjść, no przecież... Ja pierdzielę, to jest naprawdę dosyć problematyczne wszystko. I zabicie ich nie jest takie łatwe. Bo jak oni wszyscy nam zginą, to ze żmijem będzie problem. I znowu będą musieli odzyskiwać swoją przytomność. Ale widzę, że nie jest tak źle.
Yeah, keep running.
Tak, temu możesz poderżnąć gardło,
The only good beasts are dead
Why
proszę bardzo.
beasts.
do people smash rocks when heads are much softer?
And that's how you do it, Val.
Ktoś chyba tutaj straci przytomność, co?
It's hard to imagine what it'll be like if this army manages to cross the stream of lava.
This looks like a likely place for an ambush. Myself, I prefer open combat.
Dobra, czyli tak, czekamy i tak na Wintera, który swoją przytomność musi odzyskać. Bardzo dużo oręża cienia w tym momencie tutaj będę miał. O, i ktoś zabił żmija. Nieźle. Dobra, tutaj sobie skończymy może nasz odcinek dzisiejszy. Dalej pójdziemy w kolejnym. Dlatego dzięki wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.